Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu sierpnia, który jest dla mnie miesiącem zarządzania własną energią. I dzisiaj chcę Cię zaprosić do krótkiego pochylenia się nad równowagą w zakresie energii fizycznej i emocjonalnej. Ja się nazywam Judyta Gutowska-Siwek, a to jest kanał One Life Balance, na którym uczymy się cieszyć życiem, aktywnie godząc różne obszary naszej codzienności. W ostatnim odcinku, który w razie potrzeby znajdziesz tutaj, wspominałam o zarządzaniu własną energią i o czterech kluczowych zasadach dotyczących tego, jak to robić skutecznie. Mówiłam również o czterech ważnych źródłach. Dziś zajmę się dwoma pierwszymi, energią fizyczną i energią emocjonalną. Chcę na początku zaznaczyć, że nie jestem ani lekarzem, ani dietetykiem, dlatego też tematem zarządzania energią fizyczną nie będę się zajmowała z perspektywy nadmiaru kalorii albo niedoboru jakichś substancji, które są niezbędne dla zdrowego funkcjonowania naszego organizmu. To, czym się zajmuję, to kwestia równowagi i dlatego będę się zajmować dzisiaj równoważeniem energii fizycznej i energii emocjonalnej w oparciu o koncepcję Tony'ego Schwartza. Zacznijmy zatem od energii fizycznej. W energii fizycznej rozróżniamy taką strefę aktywną, kiedy energię zużywamy, aktywnie z niej korzystamy, oraz strefę pasywną, kiedy tą energię albo odbudowujemy, albo po prostu trwamy w takim stanie, kiedy już tej energii nie mamy. Drugie rozróżnienie dotyczy takich zachowań, które są zdrowe i dobrze wpływają na naszą energię, i takich zachowań, które nie do końca są zdrowe, działają z tą energią w taki niekorzystny dla nas z perspektywy długoterminowej sposób. I kiedy nałożymy na siebie te dwa rozróżnienia, wyjdą nam z tego cztery strefy. Mamy zatem strefę energii, czyli aktywną strefę w pozytywnym wymiarze. Jednym słowem jest tam korzystanie z energii naszego organizmu, zdrowe jedzenie, jest tam kwestia sportu, energii wynikającej z aktywności fizycznej. Ale mamy też drugą aktywną, choć niekorzystną dla nas strefę, tak zwaną strefę zrywu. Jest to nasza aktywność wzmacniana tym, co niekoniecznie dla nas zdrowe, czyli na przykład kofeiną albo cukrem. Podobnie pozytywne i negatywne aspekty znajdziemy w obszarze pasywności, bo tutaj również w pozytywnych zachowaniach mamy strefę zrelaksowania, czyli strefę, w której korzystamy ze snu, z systematycznych przerw, może z drzemek, a nawet medytacji.
Ale mamy też pasywną strefę niekorzystnych zachowań i tą Schwartz nazywa strefą otępienną i to jest strefa, w której jesteśmy pasywni, ale nie do końca jesteśmy w etapie odbudowywania energii, no bo tu korzystamy z substancji, które przyćmiewają poczucie energii fizycznej w ogóle, czyli na przykład z alkoholu albo środków przeciwbólowych lub innych środków wpływających na nasz stan świadomości. Oczywiście to, do czego zaprasza Schwartz, to pozostawanie raczej po stronie aktywnej lub pasywnej, ale pozytywnej, czyli równoważenie strefy energii i tego, jak aktywnie z niej korzystamy, ze strefą zrelaksowania i tego, jak rozsądnie i świadomie energię odbudowujemy. Podobnie na cztery strefy dzieli nam Schwartz podejście do energii emocjonalnej. Tutaj mamy dwa takie wymiary. Jeden to jest kwestia siły odczuwania danych emocji, czyli mamy emocje między silnymi a słabymi. A drugi wymiar, bardzo często też przywoływany w literaturze, to kwestia emocji pozytywnych lub negatywnych. Ja lubię je określać mianem emocji przyjemnych i nieprzyjemnych. I znów, nakładając te dwa wymiary na siebie, mamy cztery strefy w zakresie działania z energią emocjonalną. Mamy zatem strefę wyników, kiedy towarzyszą nam silne, pozytywne emocje. Tutaj jesteśmy w radości, w ekscytacji i w zaangażowaniu. Ale mamy też strefę odnowy, kiedy jesteśmy w słabszych, nadal pozytywnych emocjach, czyli po prostu możemy być w oderwaniu od problemów, w zrelaksowaniu, w takim wewnętrznym spokoju, którego często nam brakuje. Po stronie emocji negatywnych, w silnych emocjach jesteśmy w tak zwanej strefie przetrwania, kiedy albo towarzyszą nam mocne, nieprzyjemne emocje związane ze złością, frustracją, irytacją, albo związane bardziej z lękiem, strachem, obawą o własne funkcjonowanie. Po stronie negatywnych, ale jednak słabych emocji będziemy w strefie wypalenia. I myślę, że każdy z nas z własnego doświadczenia wie, co to znaczy, bo tutaj mówimy o pewnym poczuciu pustki, o pewnym przygnębieniu, o smutku. Nie są to emocje mocno energetyzujące, ale mogą być dojmujące i mocno wpływać na nasze funkcjonowanie. To, co zaleca Schwartz w swojej koncepcji, to przede wszystkim zaakceptowanie tego, że nasze emocje mają różne oblicza, ale też świadome funkcjonowanie w różnych tych obszarach z wybieraniem tego, żeby jak najczęściej balansować między strefą wyników a strefą zrelaksowania. Tony Schwartz w swojej koncepcji zachęca również do tego, żeby świadomie generować sobie emocje przyjemne I umiejętnie pracować z tymi, które są nieprzyjemne. Mówiąc umiejętnie, mam na myśli to, żeby dobrze sobie z nimi radzić, a nie zaprzeczać ich istnieniu. Ale to, jak generować sobie przyjemne emocje i jak generować sobie korzystną dla nas energię fizyczną, to już jest kwestia pozytywnych rytuałów i o tym więcej w zamieszczonej pod filmem darmowej karcie pracy oraz na moim profilu na Instagramie. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Temat jest rozległy i skomplikowany. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam Cię do lektury książki Taka praca nie ma sensu i do tego, żeby zajrzeć tu do mnie po kolejny filmik dotyczący energii umysłowej i energii duchowej. A jeśli ten odcinek Ci się spodobał, zostaw koniecznie łapkę w górę albo wymień się myślami pod tym filmem. I koniecznie w tym tygodniu przyjrzyj się, w jakich strefach swojej energii fizycznej i energii emocjonalnej przebywasz najczęściej.